Błogosławiony Antoni o wyjątkowości daru rozpoznawania Pamiętam z czasów chłopięcych, że w stronach Tebaidy, gdzie przebywał błogosławiony Antoni, zebrali się u niego starsi szukający postępów doskonałości. Rozmowa trwała od godzin wieczornych aż do poranka i właśnie to zagadnienie zajęło im większą część nocy. Długo bowiem dociekano, która cnota albo jakie ćwiczenie mogłoby skutecznie uchronić mnicha od sideł i złudzeń szatańskich, prowadząc go bezpiecznie ku szczytom doskonałości. Każdy więc, według zdolności umysłu, wypowiadał własne zdanie. Jedni taką siłę upatrywali w postach i czuwaniach, ponieważ duch dzięki nim wyćwiczony dochodzi do czystości serca i ciała i łatwiej w ten sposób łączy się z Bogiem. Drudzy żądali pogardy wszelkich dóbr, aby duch, całkowicie z nich ogłocony i niepowstrzymywany żadnymi pętami, swobodnie podążał ku Bogu. Jeszcze inni uważali jako konieczne życie pustelnicze, czyli oddalenie się od świata i ciszą pustyni, w której każdy może poufale rozmawiać z Bogiem i Jemu wyłącznie się oddawać. Niektórzy znowu wskazywali na uczynki miłości względem bliźniego ponieważ Pan w szczególny sposób przeobiecał za nie w Ewangelii Królestwo Niebieskie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca Mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. W taki sposób oto przypisali oni różnym cnotom zapewnienie skutecznego przystępu do Boga i większa część nocy ubiegała im na tym dociekaniu. W końcu odezwał się błogosławiony Antoni. Wszystko, co rzekliście, jest wprawdzie potrzebne i pożyteczne dla tych, którzy gorąco pragną zbliżyć się do Boga. Niezliczone upadki i doświadczenie wielu nie pozwalają nam jednak przepisywać tym środkom podstawowego znaczenia. Znamy bowiem takich, którzy oddawali się najbardziej surowym postom i czuwaniom, takich, którzy wzbudzali podziw zachowaniem samotności na pustyni. Takich, którzy do tego stopnia wyzuli się z majątności, że nie pozostawili dla siebie nawet na jeden dzień żywności i ani jednego denara oraz takich, którzy z ogromnym poświęceniem pełnili uczynki miłosierdzia. Wszystkich ich jednak widzieliśmy nagle szukanych i niezdolnych, aby właściwie dokończyć rozpoczęte dzieło. Wielki zapał i życie godne chwały znajdowało często haniebny koniec. A zatem tylko wtedy, gdy poznamy przyczynę ich uwiedzenia i upadku, okaże się wyraźnie, która cnota najpewniej prowadzi do Boga. Chociaż bowiem obfitowały w nich uczynki wymienionych wcześniej cnót, to jednak brak tej jednej, czyli roztropności, nie pozwolił pozostałym dotrwać aż do końca. Główną przyczyną ich upadku było więc to, że będąc dostatecznie pouczeni przez starszych, nie pojęli istoty roztropności. To ona wszak uczy mnicha unikać skrajności i kroczyć zawsze królewską drogą środka. Z jednej strony nie pozwala mu zbaczać zbytnio na prawo w kierunku cnót, przekraczając w niedorzeczność zarozumiałości i nadmiernym zapale w miarę słusznego umartwienia. Z drugiej zaś nie dopuszcza, aby znęcony chęcią wytchnienia przesuwał się zbytnio na lewo, w kierunku występków, to znaczy, aby pod pozorem troski o ciało nie powstała w nim opieszałość i gnuśność ducha. O tej roztropności mówi Ewangelia, nazywając ją według słów zbawiciela okiem i światłem ciała. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc Twoje oko jest zdrowe. Całe Twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli Twoje oko jest chore, całe Twoje ciało będzie w ciemności, albowiem to ona, analizując wszystkie myśli i czyny człowieka, decyduje o tym, co wypada czynić. Jeśli więc cnota roztropności choruje w człowieku, to znaczy jeśli nie jest wsparta rozumem i wiedzą, lub też gdy daje się zwieść fałszem czy zarozumiałością, wówczas całe ciało pozostaje w ciemnościach. Mówiąc inaczej, brak roztropności do tego stopnia może zaciemnić bystrość umysłu, że również nasze uczynki będą ślepe od przywar i mroku namiętności. Albowiem, myśl światło, które jest w tobie z ciemnością, jaka rzecz wielka to ciemność. Niechaj przeto nikt nie wątpi i na skutek błędnego osądu naszego serca zanurzonego w mrokach niewiedzy. Tak myśli, jak i uczynki nasze, które przecież wywodzą się z tego rozpoznania, muszą tonąć w coraz większych ciemnościach grzechów.